Jak niewiele nas dzieli od tego, mówimy o tym od dłuższego czasu w Strategy&Future i ta książka jest oczywiście tego potwierdzeniem. Na szczęście piórem człowieka z zachodu, więc pewnie będzie miała większą wiarygodność dla wielu, zwłaszcza w środowiskach, które zamykają oczy na nową rzeczywistość, niż Strategy&Future, które oczywiście zawsze mówi o wojnie, przesadza, manipuluje strachem i tak dalej, i tak dalej. Książka napisana jest też jako taki reportaż, czy dziennikarsko, czyli na przykład białoruski, to jest koniec części pierwszej, pierwszego rozdziału. Jeszcze jedno zdarzenie tej nocy jest godne uwagi. Białoruski dyktator Łukaszenka zapowiada wysłanie w najbliższych dniach kilku brygad sił zbrojnych na manewry do Ostrowca, małej przygranicznej miejscowości oddalonej zaledwie 50 km od Wilna. Rozpoczął się atak na kraje bałtyckie. I później Genewa, Pałac Narodów, 3 lata wcześniej. To jest o tym, jak Ukraina jest zmuszana do podpisania pieredyszki. Potem co się dzieje, jak wspaniały jest motyw w tej książce, jak Putin rezygnuje, bo wojna w Ukrainie zakończyła i teraz młodsi przejmą stery Rosji, która się będzie modernizowała.